Stworzyłem taką formułę pisanek, które są absolutnie jadalne. I, i chyba pobawię się ta, taką formułą z, na bazie masła kakaowego, gdzie one są całe jadalne, można je wrzucić na przykład do, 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 tak, do zupy chrzanowej. Jadalne pisanki robi się z, na bazie jajka. <laughs> Jak, jak wydmuszkę na początku. Ale w momencie, gdy mamy wydmuszkę z jajka, wypróżnimy je z, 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 z białka, z żółtka, zalewamy wodą i, i zamrażamy je kompletnie, na, yy, aż będzie, aż będzie twarde. Obieramy ze skórki i wtedy mamy idealny kształt jajka w postaci, w postaci lodu, tak? Czyli kula lodu o kształcie jajka i wtedy zamaczamy, zamaczamy to jajko w, w, w maśle kakaowym i zostawiamy na trzy godziny, zostawiając jedną małą dziurkę, gdzie w naturalny sposób topiąc się woda wypłynie. I zostaje nam pusta skorupka, wydmuszka, do której możemy e, pęcetą o, e, włożyć różne, różne ciekawe rzeczy, warzywa, chrzan, tarty, nie wiem co, co, co tam jeszcze i, i położyć na talerzu, zalać gorącą zupą i ono zniknie kompletnie, więc to jest mój najnowszy pomysł.